Przede wszystkim powinniśmy pamiętać, że seks, nie powinniśmy traktować seksu jako wyczynu, jako sportu. Tak? Czyli nie nastawiać się na osiągnięcie jakichś wyników, efektów. To po prostu zabija całą przyjemność seksu. Może wzięło się to stąd, że jakby nauka zaczęła odkrywać coraz więcej nowych faktów na temat seksualności kobiet, na temat też seksualności mężczyzn. Odkryto punkt G, odkryto możliwość przeżywania wielokrotnych orgazmów i to powoduje, że wiele par no, chce temu podołać, chce jakby uzyskać no, taki efekt, jak jest opisywany w książkach. I takie nastawienie, że seks zakończy się jakimś spektakularnym sukcesem, powoduje duże napięcie i tak naprawdę presję, zarówno ze strony mężczyzny, który chce się jak najlepiej wykazać, ale również ze strony kobiety. Powinniśmy pamiętać, że seks to nie ma być miejsce, w którym zdajemy egzamin przed kimkolwiek, ani się wykazujemy w jakikolwiek sposób. Seks ma nam dawać przyjemność, czyli takie nastawienie, że wiemy, co możemy osiągnąć, natomiast nie dążymy do tego za wszelką cenę, powoduje, że rzeczywiście możemy doświadczyć no, bardzo dużej rozkoszy. Przede wszystkim powinniśmy dbać o to, żeby poziom naszego pobudzenia był jak najwyższy, naszego podniecenia, natomiast obniżać jak najbardziej poziom wymagań i oczekiwań. Tak, powinniśmy dbać o to, żeby seks nie stał się rutyną, powinniśmy nawzajem rozwijać różne seksualne techniki, razem je odkrywać, natomiast nie wymagać od siebie zbyt wiele i nie oczekiwać, że za każdym razem seks kończy się tak dokładnie, jak sobie to wymarzyliśmy. Nie każdy akt seksualny musi zakończyć się wielkim orgazmem ani wielkimi fajerwerkami.